Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym powiedzieć parę słów na temat tego, co to znaczy oceniać rzeczy, które się osiągnęło, czyli osiągnięcia zamiast błędów i dlaczego w ogóle to robić. Może zacznijmy od tego, jak wygląda w tej chwili głównie ocenianie. Głównie ocenianie polega na wyszukaniu czegoś, co jest zrobione źle, po to, żeby to poprawiać. Czyli jesteśmy skupieni w szkole na błędzie, chcemy go ulepszyć, chcemy zmienić błąd na umiejętność. No ale to <clears throat> nie zawsze skutkuje poprawnie, nie zawsze daje efekt taki, jaki byśmy oczekiwali. Dlaczego? Dlatego, że co mi z informacji o tym, że czegoś nie umiem, jeżeli nie wiem, jak to naprawić? Co zrobić, żeby było lepiej? Po co mi informacja, co zrobić, żeby było lepiej, jeżeli nie wiem, czego umiem, na czym mam bazować? Najważniejsze w uczeniu się jest wiedzieć, co się umie. Trzeba skupić się na swoich umiejętnościach. O, to bardzo trudne, zwłaszcza w przypadku szkoły, która nastawiona jest ciągle na coś nowego. Mamy więcej wiedzieć, więcej umieć, ciągle się doskonalić. Tymczasem my musimy zacząć od tego, co umiemy. Zawsze musimy wychodzić od tego, co umiemy. Nie da się inaczej osiągać sukcesu. Nie da się inaczej zdobyć nowej wiedzy, jeżeli nie wiemy, czego wie, co wiemy w tej chwili, co potrafimy, co umiemy, jakie mamy w tej chwili osiągnięcia, jakie mamy umiejętności. Co może zrobić w tej sytuacji nauczyciel? Co może zrobić w tej sytuacji uczeń? No ja nie wiem. Tak naprawdę nie wiem, czy to, co myślę, to, co próbuję robić, jest skuteczne, jest dobre. Ciągle, ciągle mam wrażenie, że więcej skupiam się na błędzie niż na umiejętności. Tak, to prawda. W ocenie w tej chwili zawsze na pierwszym miejscu stawiam umiejętności. Wypisuję to, co według mnie uczeń potrafi. Wypisuję umiejętności, staram się je dobrze opisać, szczegółowo, jeżeli jest to możliwe. Takie oceny stawiam, tak? Nie stawiam ocen jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tylko zaczynam opisywać umiejętności. To jest początek.
Potem daję niestety informację, czego uczeń nie umie. No nie, nie do końca tak. Jak bardziej, co powinien sobie powtórzyć. Jakie powinien zastosować techniki um- uczenia się. Ciągle bardziej, jak mam wrażenie, jestem skupiony na błędzie niż na umiejętności. Na błędzie jako okazję do nauki, tak? Nie jako błędzie, wytykaniu błędu, tylko błędzie jako okazji do nauki. Ale co, ciągle, ciągle jest to błąd. Szukam cały czas metody otwarcia się bardziej na wiedzy, na tym, co uczeń potrafi, co osiągnął. Jak nauczyć uczenia się, jak pokazać, że uczenie się jest rzeczą dobrą i właściwą, jak mówić o uczeniu się, jak mówić o osiągnięciach, jak doceniać te osiągnięcia. Wiadomo, jeżeli pojawi się poprawa, zawsze zaznaczę sobie to, co uczeń już potrafi, co osiągnął więcej. O tym informuję. W ogóle się nie skupiam wtedy na błędzie. Ale to nadal uważam, że jest za mało. Najważniejsze w szkole jest powiedzenie, z czego, co się wie. Nauczenie się budowania na swojej własnej wiedzy, na swoich własnych umiejętnościach, doskonalenia swoich umiejętności. Sam w swoim życiu miałem doświadczenie tego, że oparcie się na tym, w czym jesteśmy dobrzy, skutkuje poprawą we wszystkich obszarach. Poprawia nawet te elementy, które są złe. Dostrzeganie talentu buduje samo, a, samoocenę, buduje poczucie własnej wartości, a jeżeli wzrasta poczucie własnej wartości, to wzrastają osiągnięcia i w innych również dziedzinach łatwiej jest się uczyć. To trudne. Trudno jest doceniać umiejętności, trudno jest pokazywać, że coś się wie. Zwłaszcza w sytuacji, w której uczeń jest trenowany do oceniania, czego nie wie, do opowiadania o tym, czego nie wie, do pokazywania, czego ma się jeszcze nauczyć. No tak działa szkoła, tak? Szkoła cały czas mówi o tym, czego uczeń się powinien dowiedzieć, czego, co powinien się nauczyć, gdzie jeszcze brakuje mu wiedzy, gdzie brakuje mu umiejętności. Ciągle wskazujemy braki. Na brakach się skupiamy. Nie szukamy szans, nie szukamy umiejętności. Może inaczej, zaczynamy szukać umiejętności. Ja sam zaczynam szukać umiejętności i zaczynam myśleć o tym, jak te umiejętności szukać, gdzie ich szukać, u kogo ich szukać.
Staram się też powoli, zaczynam, może tak byłoby najlepiej powiedziane, zapraszać uczniów do tego, żeby opowiedzieli o tym, co sami według nich umieją. Jakie są według nich umiejętności. Dlaczego w ogóle skupiamy się na umiejętnościach, które są osiągnięte? Dlaczego o nich nie zapominamy? Bo są potrzebne. Bo odwołując się do tego, co wiemy, możemy dowiedzieć się czegoś nowego. Tak funkcjonujemy. Budujemy sobie skojarzenia, budujemy sobie podobieństwa. Myślimy o tym, co dalej. Tak. No. Zaczynamy zawsze od tego, co wiemy. Jeżeli nawet próbujemy robić eksperyment, doświadczenie, no to doświadczenie wychodzi od naszej wiedzy, od naszej umiejętności. Wychodzi od tego, co chcemy osiągnąć, co mamy. Do tego, co chcemy osiągnąć, do tego, co mamy. Wiemy, że coś powinno być, spodziewamy się czegoś i teraz patrzymy, czy to się osiągnęło, czy to osiągnięcie ma, udało się zrealizować, czy nie. Czy nasz plan zadziałał? Czy to, co chcemy zrobić, zadziałało? Ja w ten sposób staram się w tej chwili pracować. Nie jestem pewien. Wchodzę na pewien obszar działania nauczyciela, który nie jest dla mnie oczywisty. Próbuję budować wiedzę o uczniu, wiedz, samowiedzę ucznia, wychodząc od tego, co uczeń wie. Staram się budować samowiedzę ucznia poprzez opis jego umiejętności, poprzez wskazówki dalszej nauki. Znów, wskazówki dalszej nauki muszą wychodzić od tego, co uczeń wie. A zatem nie mówię naucz się, tylko przypomnij sobie, powtórz. Dlaczego tak? Dlatego, że nie znalazłem jeszcze takiej sytuacji, w której uczeń niczego nie wie. Jeżeli przygotowuje się do sprawdzianu, coś zawsze będzie wiedział z danego tematu. A może nie jest to wystarczająca wiedza. Może gdzieś jeszcze tkwi błąd. Ten błąd wtedy by mówił o tej niewystarczającej wiedzy. Znów wracam do tego, co to znaczy wiedzieć więcej. Co to znaczy wiedzieć? Gdzie jest ta wiedza?
Na czym polega wiedzieć? Dla mnie to oczywiście nie jest kwestia tego, czy znam formułkę, bo formułka to jest kwestia zapamiętam, za chwilę zapomnę. Formułka jest niepotrzebna. Potrzebna jest wiedza praktyczna, czyli odniesiona do tego, co się dzieje w rzeczywistości. Wiedza odniesiona do mnie samego. Czyli znów zbudowana na tym, co wcześniej wiedziałem. Trudna czasem sztuka dostrzegania paradoksu, że to, co wiem, niekoniecznie jest takim naprawdę. Że to, co mi się wydaje, nie jest słuszne. Powinienem szukać drogi rozwiązania. Tak staram się pracować, tak próbuję pracować z uczniami. My, wychodząc od ich wiedzy, zachęcając ich do uczenia się od siebie nawzajem, uważam, że to jest najskuteczniejsza metoda. Po pierwsze, osoba, która uczy innych, tak naprawdę powtarza sobie tą wiedzę i utrwala ją w bardzo dobry sposób, naturalny, dobry dla niej. Ona więc wie więcej. Ta osoba, która usłyszy od innego ucznia, też lepiej przyswoi niż ode mnie. Ja nie zawsze wiem, czego uczniowie tak naprawdę nie wiedzą, co wiedzą. Wyjaśniając sobie nawzajem, dużo lepiej się rozumieją. Mówią bliższym sobie językiem. No tak to już jest. Nauczyciel ma dużo szerszą wiedzę przedmiotową niż uczeń. No, trudno by było, żeby było inaczej, tak? Nauczyciel kończy odpowiednie studia, ma przygotowanie. Dla niego pewne rzeczy są oczywiste, dla ucznia nie. Nawet dla tego, który wie, nie zawsze wszystko musi być oczywiste. Zatem uczenie się nawzajem jest dobrą metodą. Znów patrz, wychodzimy od tego, co umiemy, żeby budować więcej. Uczymy się, wychodząc od naszej wiedzy. To jest skuteczna metoda. Tak, trudna metoda, ale skuteczna. Wymaga też ode mnie sporo wycofania się z roli specjalisty, mentora, kierownika. Próbuję czasem wyjaśniać oczywiście pewne rzeczy, zwłaszcza jeżeli zostaję zapytany o to, bo taka jest rola nauczyciela. Nauczyciel nie może powiedzieć, nie, to w ogóle sam musisz znaleźć. Inaczej się nie da. Nauczyciel jest od tego, żeby pomóc, szukać, pomóc znaleźć drogę, nakierować, być drogowskazem, dawać wskazówki, również wyjaśnienia, jeżeli jest taka potrzeba. Taka jest rola nauczyciela, ma służyć pomocą uczniowi w jego uczeniu się. Wyjść od tego, co uczeń umie, przejść do tego, co chce osiągnąć.
Tu jest też drugi, druga rzecz w tym, w tej wiedzy. A nie do tego, czego nie wie, tylko co chce osiągnąć. A więc już musi mieć jakąś wiedzę na ten temat. Już coś musi zobaczyć. Musi się czegoś dowiedzieć, o czymś usłyszeć, żeby chcieć się więcej dowiedzieć. Znów zaczynamy od tego, co wiemy, żeby wiedzieć więcej. Trudna sztuka. Nie wiem, czy dobrze działam, nie wiem, czy skutecznie. Myślę, że w przyszłości uda się to sprawdzić, zweryfikować. Chociaż praca w szkole wymaga dużej cierpliwości, jeśli idzie o weryfikację metod. Miesiąc to jest nic. Rok niewiele więcej. Prawdziwa weryfikacja przychodzi po kilku latach. Czy metoda przyjęta okazała się skuteczna? Czy wiedza przyswojona przez ucznia okazała się być trwałym przyswojeniem? Rok to jest mało. Co prawda można byłoby o trwałości wiedzy już coś powiedzieć, ale na pewno nie o rzeczywistych osiągnięciach. W ten sposób staram się pracować, budować na wiedzy. Tutaj kluczowe chyba jest odejście od zwykłego oceniania, przejście na ocenianie, które jest informacją zwrotną, ponieważ informacja zwrotna siłą rzeczy skupi się, zacznie od umiejętności. Nie jest informacją zwrotną, czego uczeń nie umie. Informacja zwrotna musi wyjść od tego, co uczeń potrafi. Musi być odpowiedzią, spojrzeniem przez nauczyciela na ucznia życzliwym, pełnym obiektywnego, ale uczciwego, dobrego podejścia do ucznia. Nauczyciel musi ucznia traktować jako partnera, który chce się dowiedzieć. Nauczyciel musi w ten sposób dawać dobry obraz samego siebie. Dobry obraz samego siebie pokazuje dobre cechy. Niekoniecznie złe. Oczywiście one też będą się pojawiały, no bo to jest obraz rzeczywisty. Ale chodzi o to, żeby pokazać dobre rzeczy. Bardzo trudno jest nam w naszej polskiej kulturze dostrzegać dobre rzeczy samym sobie. Trudno jest nam przyjąć pochwałę, bo czujemy się trochę zażenowani. Samemu jest się trudno chwalić, bo nie zawsze wiemy, co potrafimy rzeczywiście, w czym rzeczywiście jesteśmy dobrzy. I wtedy potrzebna jest nam ta informacja. <clears throat> To jest doceniane, to jest dobre. To chwalimy. Takiej informacji potrzebuje uczeń. Nauczyciel musi dawać informacje w takiej formie. To jest dobre. Tego się trzymaj. Tak postępuj. Tak się ucz.
Budujemy na rzeczach dobrych. Chwalimy, doceniamy umiejętności, doceniamy osiągnięcia. Budujemy na wiedzy, którą uczeń ma. To jest początek, podstawa. Zresztą metoda oceny opisowej informacji zwrotnej, tak zwana metoda kanapki, na tym będzie polegała. Zaczynamy od tego, co uczeń wie, co uczeń umie, co, w czym jest dobry. Informujemy dalej, co powinien zrobić dalej, jak powinien pracować. Czyli znów nie krytykujemy błędu, tylko mówimy o tym, co trzeba byłoby uzupełnić. Czyli znów skupiamy się mimo wszystko na tym, co jest osiągnięciem. Prosimy o uzupełnienie i znów wracamy do czegoś, co jest dobre. Czyli znów jakiejś sumującej pochwały osiągnięcia. Podkreślamy, że coś już jest osiągnięte. Widzimy postępy. To są pewne elementy takie, które pokazują kierunek dalszej nauki, kierunek dalszej drogi naukowej. Musimy też zrezygnować z odczucia, że coś jest ważne dla nas, to będzie też ważne dla ucznia. Nie musi tak być. To uczeń musi zdecydować, czy coś jest dla niego ważne. Zatem dajemy mu szansę, ale nie wymagamy. Pokazujemy kierunek, ale nie ciągniemy na siłę w tym kierunku. Uczeń musi wiedzieć, czego chce, co chce osiągnąć, czy to mu się podoba, czy nie. To jest taka informacja, której od nauczyciela nie otrzyma. Otrzyma od siebie. Musi się nauczyć patrzeć na siebie, samo oceniać. Próbuję wdrożyć uczniów w tą umiejętność, próbuję pokazywać samoocenę, ale o tym więcej następnym razem.